Ahoj moje majtki!
Ahojci!
Nie no, w sumie nie wiem, czy chciałbym, żebyście byli moimi majtkami. Znaczy w sumie no, niezbyt bym chciał, żeby chłopcy byli moimi majtkami, albo a dziewczyny no. Witam was jeszcze raz bardzo serdecznie, z tej strony Wojtas, a dzisiaj chciałbym was zaprosić do gry War of Warships.
O ja pierdolę!
Czyli do gry, w której razem ze mną możecie w końcu zamoczyć.
Ojci! O kurwa!
Gramy w C S A, to jest Counter-Strike Global Offensive Minecraft.
Gramy w C S A!
Jak się, Karol, czujesz, że skopię ci dupę? No, naprawdę.
O kurwa!
Naprawdę już mnie zabili. Nagrywam w końcu ze swoim ulubionym youtuber Minecraft Blow.
Wszystko.
Proszę państwa, brawa! Suka blad na ku...
Dobrze, i teraz... No kuźwa!
Suka! Dobrze, a czemu ja cię tak...
Nie dość, że mi ukradłeś fraga, to jeszcze mnie zabiłeś.
Zesrałem ci się na morda.
Śmieć.
O kurwa!
Wojtas!
No nie, no ale stary, to w ogóle nie widać, kiedy ty giniesz, tylko cię teleportuję.
No to chyba wiadomo, że jak się teleportujesz...
Nie o taki Minecraft walczyłem, double kill! Double kill jedną rakietą, bitch. No skąd... Ej, skąd ty masz, stary, diamentową?
No stary, jak ja kiedyś...
Skąd ty masz diamentową?
Kiedyś grałem tyle w tego Quakecrafta, że to jest...
A, tam. To ci nic nie dało, stary, jestem trzeci.
No jak? Walony kamper, stary, wyskakuje i...
No jak on kampi?
Zabił.
Pies Reziego?
Rezi! Gramy.
Kto wygrał? Ja mam trzecie miejsce!
Walony na... Jak masz trzecie miejsce?
Mam trzecie miejsce! Mało szykuję, mam trzecie miejsce!
O kuźwa, nie nagrywa mi się kamerka.
No ty jesteś idiotą.
Dawaj, gramy.
Naprawdę? No to na...
Ta, nie ma.
No nie wierzę, ty...
Żartuję, dawaj.
Co za śmietnik! Stój!
Stój! Ten mikrofon to Glock!
Stój!
Widzicie to? Nie.
Bęk, no nie wierzę, że... Ta mapa nie należy do mnie. Nie, dobra, zaraz, zaraz ich rozwalę, zaraz ich rozwalę.
Ale jak na razie to ja tutaj dominuję.
O! Jestem jak Xenon, iluminuję! Jest, bang, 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 bang.
Ta gra jest tak...
Bang, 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 bang.
Dla mnie masz style.
I ogólnie wszystko bang, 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 bang.
No jak oni mają tyle fragów?
Zaraz kogoś zabiję.
Ta gra jest...
Oni mają tyle fragensów. Ej, ale tu są szybkie rozgrywki, naprawdę, może się schowam gdzieś za T N T.
Ja...
T N T, bitch.
Wojtek! Jest.
No, co mnie kliknął w dupę?
That's what she said.
Słuchaj tego bitu. W Minecrafcie jest taki beat, stary, że nie wiem co mówić. Hej! A, się skończył, kurwa.
Poczekaj, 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 poczekaj.
To jest właśnie gra.
Quake... O, Wojtas, Wojtas, Wojtas! By! By!
Bang!
No!
Pyk, pyk, pyk! Chodź tu, śmietniku. No nie mogę go do... No kto mnie zabił? No... Połączenie przerwało!
O kurwa!
Error Java! To jest właśnie Minecraft, najlepsza gra dwa tysiące piętnasty rok, a ja gram w Minecraft. Nic mi się nie stanie. Mam przynajmniej...
O kurwa!